Czy sztuczna inteligencja może zrobić sample, które będą brzmiały jak znalezione z winyla? Jeśli tak, to może być koniec świata muzyki, jaki znamy. Przywykliśmy do tego, że muzyka i sztuka jest czymś bardzo ludzkim. Aby serca poruszyć, musi z serca wyjść. Ale czy na pewno? Dzisiaj przekonamy się, czy sztuczna inteligencja potrafi zrobić dobrze brzmiącą muzykę, którą możemy wykorzystać do zrobienia samplowanego bitu. A jeśli potrafi, czy nadal będziemy samplować utwory? Gdy robiłem bity samplowane, jedną z najcięższych rzeczy do zrobienia było znajdowanie dobrych sampli. Właśnie dlatego samplowanie utworów niekoniecznie jest pójściem na łatwiznę, a czasami wręcz na odwrót. Jeśli ktoś długo robił bity samplowane, no to na pewno dobrze wie, o czym mówię. Jeśli rzeczywiście to działa, co w tym odcinku będziemy testować, to oznacza to naprawdę niesamowitą drogę na skróty i wręcz nieuczciwą przewagę wobec tego, co było wcześniej. Ile kosztuje ta fabryka sampli? Jest darmowa, a ten serwis to output coproducer. No więc zobaczmy, o co tutaj chodzi. Dobra, trochę się stresuję, <laughs> nie wiem czemu. <laughs> Ale jest w tym coś takiego ekscytującego i przerażającego zarazem. No zobaczmy, ciekawe, czy to działa. Piszmy może jazz trumpet emotion. Ej, naprawdę jestem podekscytowany. <laughs> I ciekawe, czy coś z tego będzie. Dobra, słuchamy pierwszego sampla, który zrobił. Ej, to jest dobre! Wow! Ej, to jest, ta melodia jest naprawdę dobra. Ale jest bardzo dobra, jeny. Wow! Ej, to nie brzmi jak robot. To jest bardzo jazzowo. Dobra, tam się coś dziwnego dzieje. Tutaj trochę było słychać sztuczną inteligencję. Ej! <laughs> Nie, ale to jest... Ej, czy my jesteśmy potrzebni jeszcze? Ej, to jest dobre, to jest naprawdę dobre. Ja nie mogę, dobra, czwarty sample.
Tutaj troszeczkę też słychać, e, że coś tam komputer robił, ale ten trzeci... Dobra, pobieramy i co? Renderuje, tak? No to musimy poczekać. <laughs> Ale no przyznacie, że <laughs> jest to przerażające. Ale jaja. No dobra, zobaczmy jeszcze coś, co dalej to potrafi. Weźmy sobie na przykład Underwater Piano Drake Type Love Song. To jest dziwne. Nie jest to może Drake Type albo to, co tutaj prosiłem, ale jest dobre. To też nie jest Drake, to jest bardziej J Dilla, ale jest dobre. No dobra, coś to potrafi. Zobaczmy, czy uda nam się jakieś bębny tutaj zdobyć. Ej, to jest za dobre, co nie? To jest za dobre. Zobaczmy jeszcze, czy z bębnami coś potrafi. To mnie też ciekawi. Nope. Dobra, tu jakieś dziwne rzeczy porobił. Zobaczymy jakiegoś breaka, czy nam tutaj da. Na razie jakąś, jakąś nadzieję dla nas zostawia, że bębny będziemy robić sami. <laughs> Fajne, fajne, ale dobra, zrobimy sobie beat z tamtego sampla, który właśnie sobie pobrałem. A jeśli ktoś chce się dalej pobawić i poprzerażać nadchodzącym światem, proszę bardzo, wpiszcie output, na pewno wam wyskoczy na Google. Znalezienie sampla to jedno, ale czy zrobimy z tego beat? No i co, mamy tutaj paczkę. Sample pack? Wow! Mamy tutaj miliard w ogóle jakichś różnych sampli, to jest w ogóle wow. Myślałem, że po prostu będziemy sobie pętlę ogarniać. A my tego mamy masę tutaj. Ej, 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 ej.
Ej, jeszcze mam wszystko podpisane ładnie. Wow, ale super. Jakie tempo, jaka skala. Dobra, myślę, że dzisiaj nie będziemy się za bardzo zagłębiać w jakieś różne um, sibiribi, coco jumbo, tylko po prostu zrobimy sobie beat od razu z pętli. Więc tak najbardziej e, na leniucha. <laughs> Więc co, niby w takim tempie to wszystko jest. Sobie tylko to wytniemy. A zobaczmy tutaj, jak nam teraz pyknie. Eee, dobra, w sumie mi się podoba ten klucz, ale... G minor. Sub G. <laughs> Zobaczmy niżej może trochę, jakby to było. Ale w sumie chyba to G. To G było spoko, a tym bardziej wam powiem, G jest w ogóle ciekawą, ciekawą tonacją, bo akurat do trapu i do w ogóle takich elektronicznych gatunków ma to mega zastosowanie, ponieważ nuta G akurat jest taką e, jedną z niższych, które możemy po prostu swobodnie grać i które będą dobrze brzmiały właśnie w basie. Więc to jest naprawdę mega tip. To teraz bębny dodajmy do tego. Huhu. No, bo osiemset ósemkę powinniście pisać w jednej oktawie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. <laughs> Uwielbiam tę wtykę. Bo ze zwykłych rzeczy ona robi niezwykłe. Jak ciekły azot.
Hi-hat. No więc co? Można z tego zrobić beat. <laughs> No i naprawdę brzmi to mega, mega dobrze. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo nie spodziewałem się tak dobrej muzyki generowanej przez sztuczną inteligencję. I nadal jednak uważam, że cały czas będziemy raczej samplować jakieś utwory i moim zdaniem w ogóle prawo powinno być wreszcie na tym polu zmienione. Bo sami teraz widzicie, że samplowanie utworów rzeczywiście no, jest czymś trudnym, bo znalezienie dobrego sampla albo takiego sampla akurat, którego szukamy, naprawdę czasami może być nie lada wyzwaniem i wymaga dużej wiedzy, umiejętności, słuchu i tak dalej. A teraz trochę idziemy w taką ciekawą stronę, ciekawe, gdzie nas to wszystko zaprowadzi. Jeśli jednak samplujecie inne utwory, pamiętajcie oczywiście o prawach autorskich, bo niestety no to jest teraz tak zrobione, jak jest. Ja oczywiście chciałbym, żeby to było znacznie inaczej zorganizowane, ale... <laughs> Jeśli chcesz zobaczyć, jak sztuczna inteligencja sama wybrała dla mnie sample, z których zrobiłem beat, to zapraszam tutaj. Mówił Nitti Nit. Big up!